Dwa w Lesznie i dwa w powiecie leszczyńskim. Jest szansa, by w punktach szczepień masowych przyspieszyć jeszcze w kwietniu walkę z pandemią. Ubiegłotygodniowy pomysł rządu, by na barki samorządów przenieść masowe szczepienia Polaków, zmusił do działania samorządowców w całej Polsce. Także w Lesznie dzień po świętach rozpoczęły się rozmowy, które po czterech dniach zmierzają do szczęśliwego finału. Na tę informację czekali wszyscy, którzy do tej pory nie mieli szans na szczepienie. Czekali w kolejkach bądź mimo odpowiedniego wieku nie mieli jeszcze terminu. W Lesznie powstaną dwa punkty szczepień masowych, w powiecie leszczyńskim także dwa. Ich powodzenie zależy od tego, czy będzie wystarczająca ilość szczepionek i jak wydolny będzie system rejestracji. W Lesznie odpowiedzialne za szczepienia będą dwa podmioty. Pierwszy z nich to Leszczyńskie Centrum Medyczne Ventriculus, mające już doświadczenia w szczepieniu przeciw COVID dziewiętnaście. Szczepienia wykonywane przez ten podmiot będą się odbywały najprawdopodobniej w pomieszczeniach pływalni Akwawit. Jak informuje dyrektor Ventriculusa Agnieszka Przymęcka, tygodniowo planowanych jest około dwa i pół tysiąca szczepień. Drugie miejsce szczepień masowych, jak się nieoficjalnie dowiedzieliśmy, to Niezapominajka, prowadząca opiekę nad seniorami. Dla tego podmiotu szczepienia przeciw COVID to nowość. W powiecie leszczyńskim będą funkcjonowały także dwa punkty szczepień masowych. Pierwszy z nich w sali Domu Strażaka w Wilkowicach. Szczepić będzie tu Ventriculus i Vigormed. Ventriculus planuje dwieście pięćdziesiąt szczepień tygodniowo w każdą sobotę. Od poniedziałku do piątku szczepić będzie Vigormed. W sumie tygodniowo ma się odbywać około tysiąca szczepień. Drugi powiatowy punkt zlokalizowany będzie w Garzynie w Domu Kultury, a jego operatorem będzie, co ciekawe, Wojewódzki Szpital Zespolony w Lesznie. Pomysł powiatu zgłoszony miastu, by powstał wspólny powiatowo-miejski punkt, w którym miałby szczepić personel szpitala w Lesznie, nie doszedł do skutku. Jak poinformował nas dyrektor placówki Tomasz Karmiński, mimo braków kadrowych, to przedsięwzięcie od strony szpitala organizacyjnie miało szansę na powodzenie. Na szczeblu miasta zapadły jednak inne decyzje i w konsekwencji szpital nie włączy się w organizację miejskich punktów szczepień masowych. Rząd zapowiada, że szczepienia masowe powinny ruszyć jeszcze w kwietniu.